Hej, cześć, witajcie, ja jestem Laurius i dzisiaj przychodzę do was z dość nietypowym filmem, ponieważ dzisiaj będzie poradnik, jak zrobić w Photoshopie prosty banner na YouTube'a. Robię ten film dla osób, które nie wiedzą, jak to się robi, oraz dla osób, które chcą zrobić fajny banner bez poświęcania nie wiadomo ile czasu na to. No i też dla ludzi, którzy trują mi dupę cały czas. Zrób mi banner, zrób mi banner, zrób, bo nie wiedzą, jak to się samemu robi i są na tyle leniwi, żeby sobie nawet nie poszukać żadnego poradnika na YouTubie. Nie chcę tutaj nikogo wspominać, jak chyba wiadomo, o kogo chodzi, ale już bez zbędnego przedłużania widzimy się w Photoshopie. A więc gdy jesteśmy już w naszym Photoshopie, klikamy plik, nowy, nazwijmy nasz projekt, załóżmy banner poradnik i to jest ważne, ustawiamy szerokość 2560 pikseli i wysokość 1440 pikseli. Klikamy OK, mamy już nasze ładne tło. Teraz sobie włączcie przeglądarkę jakąkolwiek tam chcecie i wyszukajcie cztery rzeczy, albo po prostu dwie, bo te dwie ostatnie są dodatkowe. Na początku wyszukajcie banner template, wejdźcie w grafikę i znajdźcie taki, który ma ten sam rozmiar co nasz projekt. I go skopiujmy, wklejmy go do Photoshopa. Ctrl V. Również wam będzie potrzebne jakieś tło. Ja w moim przypadku sobie użyję tego, bo mi się spodobało. Ja też kopiujemy i wklejamy. I jesteśmy już w momencie, gdzie możemy zacząć pracować w naszym Photoshopie. Teraz robimy taką kombinację ruchów. Chowamy tą warstwę, dodajemy nową warstwę, bierzemy zaznaczenie prostokątne i zaznaczamy sobie ten tutaj środeczek, jak to jest u mnie. Zaznaczamy go. Następnie bierzemy pędzel albo po prostu klikamy B. Zmieniamy krycie na 50% albo 75%, jak to woli. Ja ustawię na 50%. Bierzemy czarny kolor i zamalowywujemy ten obszar, który zaznaczyliśmy. I to w sumie wszystko, co mogliśmy uzyskać z tej warstwy. Teraz możemy ją usunąć ładnie i w sumie już jest gituwa. Mamy ładny, ciemny pasek. Teraz sobie klikamy zaznaczenie, usuń zaznaczenie i jest wszystko ładnie, spoko. Przypominam, że to będzie szybki banner dla osób, które nie mają czasu, by się z tym męczyć, więc spodziewajcie się jakichś wybuchów, wow i tak dalej. Teraz bierzemy sobie narzędzie tekstu, klikamy T, wpisujemy nasz nick albo cokolwiek chcemy. Zmieniamy sobie kolor na biały i zmieniamy sobie też wielkość naszego napisu. Załóżmy, ja to sobie zmienię na 250 pikseli, może więcej, 300, może 350 nawet. I mam ładny napis, teraz klikamy sobie narzędzie do przemieszczania, czy tam cokolwiek to jest, jak to się nazywa, do przesuwania i bierzemy nasz napis mniej więcej na środek naszego baneru. Następnie możemy sobie wziąć drugi napis i napisać na przykład, tylko sobie oczywiście zmniejszmy tutaj najlepiej do 72 pikseli naszą czcionkę. Możemy to napisać subuj po więcej. Oczywiście, jeżeli nie wiecie, jak zmieniać czcionkę, to wchodzimy w typografię tutaj i możemy sobie wybrać takie, jakie nam się podobają. Ja wezmę sobie Bebasa standardowego. No i gdy mamy nasz napis, bierzemy znowu narzędzie do przesuwania i dajemy je pod nasz nick. Następnie wchodzimy w link w opisie i pobieramy sobie Packa. Gdy nam się nasz plik pobierze, przenosimy sobie go na pulpit i otwieramy. Teraz sobie wchodzimy w zakładkę Particles, wybieramy sobie takie, jak nam się podobają. Ja wezmę sobie te i przenosimy je na nasz obraz. Szybki edit. Nie możecie brać partikli, które mają Tło wypełnione na przykład na czarno, tylko musicie wziąć takie, które mają tło przeźroczyste, na przykład taką trójkę i wtedy macie już fajne partikle, które możecie sobie powiększyć, a następnie przerzucacie je pod wszystko w zasadzie. Pod wszystko oczywiście do momentu, kiedy macie tą warstwę. Teraz przechodzicie na warstwę drugą, wchodzicie w filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie, ustawiacie wedle własnych upodobań, ja sobie je dam na 2,5 i mamy ładne rozmycie w tle. Jeżeli zrobiliśmy wszystko, co chcemy zrobić w naszym banerze, klikamy plik, eksportuj jako PNG, przerzucamy sobie to gdzie chcemy, ja przerzucę sobie to na pulpit, następnie możemy to jeszcze zapisać jako w naszym folderze jakimś i możemy oficjalnie już zamknąć Photoshopa. No i teraz jak się nasz prezentuje finalny projekt. A prezentuje się on tak, jak na szybki banner, bez żadnych dupereli i tak dalej. Wygląda to chyba dobrze, więc co, jeżeli wam pomogłem, to możecie dać lajka, suba, zaznaczyć dzwoneczek, żeby wszystkie filmy wam się wyświetlały w waszych powiadomieniach. Z mojej strony to byłoby na tyle. Do widzenia, cześć, pa pa.